Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Gothic dwa Noc Kruka Grzesznicy. W każdym razie chciałbym się usprawiedliwić, dlaczego nie było tak filmów, bo chciałbym chyba skończyć, na przykład nagrać w ten weekend już całą serię i wrzucać jakoś tak regularnie. Generalnie. Przez pewien czas pracowałem tak jakby na dwa etaty. Raz na budowie, a drugą znalazłem pracę na weekendy, gdzie właściwie pilnuję dzieciaków. Dzieciaków, no nie, nie jest tak. Często jak macie jakiś festyn niedaleko, no to są takie jakby zjeżdżalnie dmuchane i tak dalej. No to pojechałem z tą całą zgrają, po prostu dostałem stoper i miałem co cztery minuty jakiegoś dzieciaka wpuszczać i potem delikwenta za bety i wpuszczać następnego. I to jest moja robota. Super. No nie? I dlatego nie było odcinków, bo byłem zarąbany serialnie. Budowa wyciąga z ludzi. Tam to jest banalne, ale wiecie, sam fakt, że nie ma was w domu cały dzień, to w weekendy to też jest troszeczkę bolące. W każdym razie, mam nadzieję, że się usprawiedliwiłem i zaraz sobie przypomnę, cośmy zrobili w tamtym odcinku. Mam przygotować dla Orika miksturę, zbadać jej działanie i przynieść mu ją. Jeśli nie uda mi się zbadać jej działania, to nagroda będzie mniejsza. Z tego co pamiętam, dał mi jakąś recepturę. A co jest w recepturze?
Słyszałem coś innego.
Receptura mikstury. Jedna polna jagoda, trzy mięsa kopacza, jeden rdest polny i cztery rośliny lecznicze.
Nawet słówka.
Dobra, to co mamy przy sobie?
Taka jest bowiem wola Innosa.
Hmm. Roślina lecznicza, to dobra, to mamy. Rdest polny jest.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Polna jagoda są dwie, a potrzebne są cztery. I co tam jeszcze trzeba było?
Nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
A nie, jedna polna jagoda, trzy mięsa kopacza. Nie mamy mięs kopacza.
Nieprzyjemna sprawa.
Chyba. Czekajcie. Yy.
To było przecież jasne.
No nie mamy. <laughs> Ewidentnie, to są takie wielkie grzyby. Cztery mięsa, mięsa kopacza potrzebujemy. Z tego co pamiętam, o, jest tutaj jedno.
Słyszałem coś innego.
Hmm. Myślę, że tutaj powinniśmy znaleźć już te mięsa kopacza. Mięsa kopacza. W ogóle co to za pomysł na nazwę? W sumie taka klimatyczna.
Trudno być tego pewnym.
E, chcąc nie chcąc, do serii, seria zbliża się ku końcowi. Znaczy jeszcze kilka odcinków będzie, bo ja umiem przedłużać akcję. <laughs> Przedłużać akcję. No i będzie się trzeba zastanowić, co potem. Kupiłem sobie Rusta, grę.
Trudno być tego pewnym.
Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo chciałbym ją nagrać.
To nie może być tak.
Ogólnie gry survival strasznie mi się fajnie gra.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Zacząłem od Minecrafta. Chwilę, po, chwilę potem przestałem, bo na początku się bałem tych potworów, nie? Byłem wtedy małem...
Trudno być tego wierzyć.
Ja no nie byłem taki mały. Bałem się potworów, bo myślałem, że są po prostu silniejsze. Sam fakt później, że odkryłem, jak z nimi walczyć i tak dalej, e, sprawił, że po prostu, no miałem wyrąbane troszeczkę.
W Minecrafta, ponieważ było zbyt łatwo. Następnie przeniosłem się na Unturned, prowadziłem serię, która cieszyła się ogromnym, ogromną popularnością. Oczywiście z niewiadomego powodu przestałem to nagrywać. Mamy pięć mięs kopacza, Boże, jestem ślepy.
Oczywiste.
Z niewiadomych przyczyn przestałem to nagrywać, bo sam teraz sobie, sam teraz y, się dziwię sobie.
Kto opowiada takie rzeczy?
Powinno to pójść troszeczkę inaczej.
Mam swoje zdanie.
Hmm. Na pewno pasuje zapis przed tym,
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
yy, przed yy, użyciem tej mikstury, bo wyważyć to chyba nie jest problem.
Nie potrzebuję jeszcze
Mam nadzieję, że umiemy alchemię, bo jeśli nie, to trzeba będzie się nauczyć. Dobra, mamy oddech cieniostwora. My sobie zapiszemy na dwójce. No i myślmy, co to nam da. Czekajcie, oddech cieniostwora to jest ta mikstura, nie? Może nas zmienić... Dobra, zobaczymy zresztą. Jest. Niestety nie da się jej wypróbować. Ale czuję, że można to komuś dać. Tutaj jest jakiś pergamin. No właśnie, jest notatka. Sama notatka mnie interesuje.
Wszystko, co się słyszy.
Nie wiem, co mam zrobić z man- maniturą. Xardas przeprowadziłby nieznany mi rytuał, po czym odszedł i postawił ją przy mnie. W starożytnych traktatach napisane, że Marituza to statuetka zawierająca się, zawierającej w sobie duszę żywej istoty.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich
W dawnych czasach wykorzystywano ją do przekazywania wiadomości. Dusze były jakby gońcami. Najbardziej doświadczeni słudzy Pana Ciemności e, znaleźli sposób do wykorzystania ich w swojej walce. Moje działania nie poszły na marne i udało mi się wydzielić maniturę na trzy części. Teraz ukryję je, żeby nikt ich nie odnalazł. Potem znajdę sposób, aby je zniszczyć. Pierwszą część ukryłem koło domu, drugą i ostatnią Gomeza. Niechaj Innos ma na swojej opiece. Czyli mamy tak jakby questa. Musimy znaleźć maniturę. Widzicie, nie zauważyłem tej notatki. Jeśli macie jakieś e, swoje tipy, ciekawostki na temat tego moda, no to rzucajcie w komentarzu, będzie bardzo fajnie.
Mam własne zdanie.
Przy okazji chyba... Nie, nie, nie. Jednak to był ten stary kawał, który wam chyba już mówiłem. Dużo nie słyszę. Ostatnio słyszałem na, na Facebooku polski sposób na beatbox.
Po, y, użyjcie wyrazu po co ci kapusta, tylko tak strasznie szybko. Po co ci kapusta? Boże, to działa. Tu są chrząszcze, na które ma raczej wysrane.
Jego czyny były...
Nie wiem, jak to z udarem zrobić.
Wierzyć we wszystko.
Czekajcie, spróbujemy z udarem. Mamy, mamy niby tą miksturę. Na dwójce sobie zapiszemy, bo już uważyliśmy pięknie.
Trudno mi.
Generalnie mieliśmy to zrobić z udarem. Czyli mieliśmy go zabić, żeby się wpieprzył do wody, bo to ponoć jakieś zaklęcie, które nam podsunął przyjaciel prosto od jego babki, czyli musi działać. E, polowanie na owce. Nie, udar musi umrzeć. Siostro wodo, słuchaj mnie, rysuj obraz, serce szukaj, rozsądnik ukradnij, to jakaś bzdura. <laughs> No, może i tak. Dobra, no to generalnie powinniśmy...
Hej!
Hmm. Jak mam cię zabić, to lutnią? Hmm. Czy to trzeba zrobić w nocy? Mi się zdaje, że to trzeba zrobić w nocy. Ktoś mi chyba tak nawet podpowiedział w komentarzu. Przepraszam, jeśli nie pamiętam, bo wiecie. Ostatni odcinek nagrywałem ponad tydzień temu i to troszeczkę... No tak jakby wyciąga wiedzę z was.
O tym nie wiedziałem.
Czas. Czas kontruje yy, wiedzę, wiecie, o co chodzi. Mamy tam zapis na dwójeczce, także nie ma problemu. Chociaż nie wiem, czy pan się nie dopieprzy nam. Jak on się nazywał? No, jakoś się nazywał na pewno. <laughs> Chodzi mi głównie o tego typa, który... O, łóżko Brutusa i spał tam... To jest Brutus.
Pieska pogoda.
Pieska pogoda. No, może masz rację. Sprawdźmy, jak to będzie działać.
Hej!
Czy, czyli muszę wyjąć lutnię, tak? No i odjebało mu. Patrzcie. Chyba udar coś zgubił. Tam jest jakiś pierścień. No i udar popłynął, że tak powiem. Złoty pierścień nie jest to złoty pierścień, jest to pierścień ten grona, który daje nam dwadzieścia H P więcej. No cóż. Możemy uznać to za fajny łup. Sprawdźmy. Udar musi umrzeć. Kto tam chciał to? Nie Dral. Siedziby magów. Muszę udać się do siedziby magów. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije z tego powodu, bo to będzie takie...
Hej!
Hmm. Po tym jak go zabiję, mam się udać do siedziby magów. Mam nadzieję, że tutaj się pojawi pan Golbert. Bo póki co tutaj nikogo nie ma. Maritura. W siedzibie magów ognia znalazłem notatkę. Jest o niej mowa o pewnym artefakcie, nazywanym przez autora Mariturą. Kiedyś rozdzielił ją na trzy części i ukrył je w zamku. Może warto je odszukać. Notatka wskazuje ich położenie, jednak niektóre słowa ciężko jest odczytać. Powiem wam, że zajebiście mi się ten mod podoba. Da, mogę iść do Orika. Aha, czyli u Orika dopiero mogę to. Owczego mięsa. Muszę zabić te owce. Czyli muszę zabić je pięścią. Tak, ktoś mi tak podpowiadał. Yy, według Lares, cwaniaczka Laresa nadal znajduje się tam zwój, który jest na tym. To jest, już wiem, do czego jest ten przełącznik. Powiedzieliście mi w komentarzu, że służy to do obracania tego stołu. Czy tutaj się ktoś znajdzie? Bo serio, trochę daremne jest tutaj siedzieć. Nie ten stół, już wam pokazuję, o który mi chodzi. Hmm. Ale to jest... O! Gdzie jest ten stół? To jest kufer pusty. Tak, najprawdopodobniej. Głównie z tego powodu, że my go już obrabowaliśmy. Gorwi czy Golbert?
Hej!
Czemu ten typ nie chce się ruszyć? Jest już po północy. Dobra, zaspokoić głód. Hmm. Zaklęcie zadziałało. Udar utonął. Dral powinien się o tym... Aha, czyli najpierw do Drala. Dobra, dobra. Faktycznie, walnąłem się. Jeśli pogadamy z Dralem, to reszta ekipy pójdzie sobie do Magów Ognia. Myślę, że najlepszą opcją będzie próba ucieczki z nimi, chociaż chciałbym jeszcze poznać opcję Hugo. Ale na to, żeby poznać tę opcję, musimy pomóc bardziej paladynom, ponieważ nie chcą... Załatwione. Poważnie? Wszystko zadziałało? Dziwne, ale tak. No widzisz, przecież mówiłem. A ty nie, to bzdury, ty pijany draniu, Dral. Co robimy dalej? Teraz muszę się pojawić przy siedzibie magów na spotkaniu z Golbertem. Mam iść z tobą? Nie, pójdę sam. Dobrze, rób uważasz, rób co uważasz za słuszne. Hm, przyniosłem ci czystą odzież. No, na razie ci nie chcę dać tej odzieży. Chętnie sprawdzę, czy mogę kupić więcej tego, bo na brak pieniędzy póki co tak jakoś nie choruję. Mamy siedemdziesiąt dziewięć złota, ponadto mamy jeszcze itemy do sprzedaży, także nie ma żadnego problemu. Golbert ewidentnie ruszył swoje dupsko.
Tak, gdyż go tutaj nie ma. Na dziewięćdziesiąt procent jest u góry. Przynajmniej tak uważam. Tak, jest u góry. Udar nie żyje. Już o tym wiemy. Dobra robota. Dzięki, teraz wyjawisz mi już swój plan? Teraz to już, już nasz plan. Likwidując Udara, przybliżyłeś nas o krok do jego realizacji. Plan jest prosty. Musimy zabić sześciu obrońców zamku, czy to strażników, czy też paladynów. W ten sposób opustoszeją dwie łodzie i tych akurat wtedy nam wystarczy. Udar był czwarty, zostało jeszcze dwóch. Hmm, może wezmę ze sobą Drala. Dobra, weź go ze sobą. Mam nadzieję, że jest godny zaufania. Czyżby paladyni nie zauważyli śmierci swoich braci? Są tak bardzo zajęci ratowaniem własnych tyłków, że nie zwracają na to uwagi. Tym bardziej, że do tej pory ginęli tylko tacy mniej ważni. Udar to pierwsza poważna ofiara. Kto będzie następny? Następny będzie Tandor. Być może widziałeś go koło kuźni. Na razie jednak zostaw go w spokoju. Jeszcze nie zdecydowaliśmy, w jaki sposób należy go załatwić. Co robimy dalej? Jaki jest plan? Teraz musimy przycichnąć. Zniknięcie Udara nie pozostanie niezauważone. Musimy udawać, że nie mamy o niczym pojęcia. Zamelduj się u Parcivala, powiedz mu, że masz wszystkie narzędzia. Udaj zdziwienie, jeśli zapyta cię o zniknięcie Udara. O ile w ogóle cię o to zapyta. Udawaj głupka, który wierzy, że paladyni zabiorą go ze sobą, jeśli będzie dla nich pracował. Gdy nadejdzie pora działania, powiadomimy cię o tym. Dobrze, tak zrobię. No i nie myśl, że jesteś tu jedynym, który coś robi. Zaraz wysyłam z kolejnym zadaniem Daylona. No dobra, to jest tyle, nie? Znaczy tyle w tym questie. Mieliśmy się udać do Parcivala, także pójdziemy prosto. Również mamy poinformować Drala i przy tym, że mamy, zważając na to, że mamy zabić Tandora, pasuje jednak poszukać tego zwoju, o którym mówił cwaniaczek Lares. Wiecie, nie ufam mu, bo to cwaniaczek, ale... <laughs> No cóż, czy mamy jakąś pochodnię? Nie, to jest miotło, ale może działać jako pochodnia, tylko że wiecie, trzeba ją nasączyć ładnie. Hmm. Czy tutaj jest jakiś zwój? Bo my wszystko otworzyliśmy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Sprawdźmy każdą skrzynkę. Tak, tutaj jest pusta.
Tu również jest puste, czyli strzelam, że tamta trzecia również jest pusta. Chwilę, chwilę. Czy tutaj nie jest zwój? Nie, nie, jest dosyć ciemno, także nie będzie tak fajnie tego widać. Część maritury. Mamy część maritury. E, pewnie pojawia się ona tylko wtedy, kiedy już odczytacie tą notatkę. O, co to za parkour był? Hmm. No serio, nie widzę tego zwoju. O to, o, przepraszam pana Laresa. Miałeś rację. Miałeś rację od początku. A ja byłem taki głupi. Może, no przepraszam. <laughs> Zwracam mu honor. Ponadto dodaję mu jeszcze plus piętnaście. Hmm, kufer. Ten jest na pewno pusty. Ten również jest pusty. Wychodząc z tymi drzwiami raczej nic się nam nie stanie, gdyż paladyni reagują tylko wtedy, kiedy mamy założony miecz. Hmm, Tandora nie ma. Rycerz. Myślę, że Tandor jest tam, gdzie powinien być Brutus. Czemu tu jesteś? Dlatego, że moje łóżko opanowały te małe bestie. Co? Jakie bestie? Chrząszcze wyglądają niegroźnie. Zapewniam cię jednak, że to stworzenia samego Beliara. Chyba nieco przesadzasz. A wcale nie. One mnie prześladują. Wszędzie, gdzie nie pójdę, wszędzie łażą za mną te paskudne stwory. Idź je zabij, proszę. No dobra, czeka nas walka chyba z pomiotami szatana. Czy tam Beliara, jak zwał, tak zwał. Wiecie co? Strasznie nie lubię się bić yy, z chrząszczami. Dobra, ale zabiliśmy je. Czy tutaj jest Tandor? To jest Dobar, czyli Tandor jest wyżej, ewidentnie. Zabiłem chrząszcze, możesz już iść spać. Nie, na trupach tych bestii spać nie zamierzam. Poczekam do jutra, może któryś z chłopaków je stamtąd usunie. No, dziękuję. Nie ma za co. Dobra, nic z tego nie wyniknęło, jednak dostaliśmy troszeczkę expa. W sumie nie ma co narzekać. Sprawdźmy u góry. Powiem wam, że grzesznicy mieli być prologiem jakiegoś moda, jednak niestety nie zostaną ukończone, a strasznie szkoda. Jest i Tandor. Serio, ciekawy ten, ten quest jest. Przyniosłem zwoje z magazynu. Dobra, pokaż co tam masz. Tak, wszystko się zgadza. Zapomnę o naszym nieporozumieniu zgodnie z umową. Przekażę Parsifalowi, że oddajesz paladynom przysługę. Elegancko. To być może wpłynie nam na rzecz czy fakt, nie wiem jak to nazwać, żebym się nie zbłaźnił. No, że będziemy mogli uwolnić Hugo.
Dobra, generalnie mieliśmy iść do Parsivala, także udamy się do niego. Nie ma problemu, witam panów. Wreszcie ściągnęli te hełmy. Myślałem, że im... Nie widziałeś czasem Udara? Kogo? Kim jest ten Udar? To paladyn, który... Nieważny. Nie sądzę, byś wiedział, gdzie zniknął. Nie wiem nawet, o kim mówisz. Tak, tak, oczywiście. Wykonałeś moje zadanie? Tak, zaniosłem Golbertowi drewno i potrzebne narzędzia. To dobrze, bo mam dla ciebie kolejne zadanie. Co mam zrobić? Daylon, jeden z robotników, znalazł klucz do dawnych komnat magnatów. Chłopaczek, wiedziony ciekawością, postanowił sprawdzić, czy nie ma tam czasem czegoś cennego. Nie wiem, czemu Golbert pozwolił mu się oddalić. Teraz jest gdzieś w tych komnatach. Nie tylko nie pracuje, ale naraża nas wszystkich na niebezpieczeństwo. Nie wiadomo, co te pokoje mogą kryć. Znajdź go i przyprowadź do mnie. Chcę z nim poważnie porozmawiać. Jeśli chodzi o Hugo, Tandar powiedział, że chciałeś zdobyć u niego wytrychy. To podły podstępek. Powiedział jednak, że wykorzystałeś je, aby zdobyć dla nas zwoje magiczne. To bardzo dobrze. Uznajmy to za nieporozumienie. Rozjaśniłeś myśli kapitana Garonda. Wyjaśniłeś sprawę mieczy Carlota. Loren powiedział, że uratowałeś życie jednego z robotników. To bardzo szlachetny czyn, ale tego nie pamiętam. Dzięki tobie Brutus znalazł robotę w kuźni do bara. Strażnicy powiedzieli mi, że oczyściłeś łóżko Brutusa z chrząszczy i być może i może w nim spokojnie odpocząć. Jednak dziwne jest to, że tak bardzo boi się tych małych stworzeń. Pokazałeś, że można ci ufać. Jeśli nadal chciałbyś uwolnienia Hugo, to już nie jestem przeciw. Chcę. Idź więc do strażnika więzienia i powiedz, że poleciłem ci go wypuścić. Wiecie co? Nie chcę razie, na razie się dzielić informacją, że w zamku jest ork, ponieważ chciałbym mu oddać jednak ten jego amulet, który znajduje się na szczycie tej wieży. Teoretycznie przynajmniej. Parsival chce uwolnić Hugo. Tak, słyszałem. Podobno zrobiłeś bardzo wiele, aby uwolnić tego podłego bandziora. Tyle, że woda uszkodziła mechanizm klatki i otworzyć będzie ją bardzo ciężko. Naciśnij dźwignię z całej siły. A, chyba to po to będzie nas, dla nas nauka siły. Sprawdźmy. O, zadziałało. O, widzicie? Hej, hej, Hugo.
Chwila!
Ha, a więc jednak ci się udało. Dziękuję, będę ci wdzięczny do końca życia, czyli w sumie niedługo. <laughs> Mówiłeś, że masz plan, jak się stąd wydostać. Mam, odejdźmy gdzieś na bok, mogą nas usłyszeć. O. No i mamy kolejny plan. Niestety pan Hugo dostał, no, jebla zwyczajnie. I biega jakiś debil.
O! Nie wierzę, sam wyszedł. Ogólnie A I jest strasznie słabe w Gothicu. W sensie, wiecie, jak macie jakiegoś towarzysza, który za wami idzie, to szlak, szlak mnie trafia czasami, serio. A, on poszedł tam, dobra. Dobra, dobra, kapuję. W czasie, gdy górniczą dolinę otaczała magiczna bariera, jeden z rządzących tu w zamku skazańców odkrył pod nimi sieć tuneli. No myślę, że są zalane. Zapewne zwróciłeś uwagę na drabinę, która jest widoczna z wyjścia do więzienia. No, musiałem się na-, musiałem nalać wody, przepraszam. <laughs> Tak. Gdy po niej zejdziesz, to zobaczysz drzwi. Otwierasz drzwi, jesteśmy w tunelach. Hmm. Hmm. I dokąd one nas zaprowadzą? Zobaczymy. Jeśli nam się poszczęści, to zapewne do miejsca, gdzie nie ma tej ogromnej wody. A jeśli cała wyspa została zatopiona, jeśli zatopione są także i tunele, to z nami koniec. Boisz się? Nie, muszę to jednak przemyśleć. Nie chcę ryzykować na darmo. Hmm. Dobra, wchodzę w to. Idziemy tunelami. Dobra, zdobądź klucz, a ja w tym czasie wszystko przygotuję. Gdzie mam zacząć go szukać? Widzisz tą wielką wieżę? Był tam rodzaj magazynu, więc klucz może być właśnie tam. Sprawdzę to. Dobra, mamy kolejny plan na ucieczkę z zamku, a tym samym pasuje kończyć to już ten odcinek. Także to na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie wiem, czy... Dobra, w sumie zapiszemy sobie na sam początek. Taki dobry, dobry początek końca, o. Także do następnego odcinku, który pojawi się już wkrótce. Na razie.